Women on Boards. Co oznacza nowa dyrektywa Unii Europejskiej dla firm? Unia Europejska robi krok w stronę równości płci w biznesie, wprowadzając dyrektywę 2022/2381, potocznie zwaną Women on Boards. Jej główny cel – zwiększenie udziału kobiet w zarządach i radach nadzorczych spółek giełdowych. Dyrektywa zobowiązuje duże spółki notowane na giełdach państw członkowskich Unii Europejskiej do zadbania o większą równowagę płci w swoich strukturach decyzyjnych. Co ważne, nie dotyczy ona mikro, małych ani średnich przedsiębiorstw. Regulacje dotyczą spółek giełdowych zatrudniających ponad 250 osób, których roczny obrót przekracza 50 milionów euro lub których całkowity bilans roczny przekracza 43 miliony euro. Jakie są konkretnie wymagania? Dyrektywa nakłada na spółki giełdowe obowiązek osiągnięcia do 30 czerwca 2026 roku jednego z dwóch celów. Albo co najmniej 40% stanowisk dyrektorów niewykonawczych powinno być zajmowanych przez osoby należące do niedostatecznie reprezentowanej płci, alternatywnie co najmniej 33% wszystkich stanowisk dyrektorskich, w tym zarówno dyrektorów wykonawczych, jak i niewykonawczych, powinno być zajmowanych przez osoby należące do niedostatecznie reprezentowanej płci. Dodatkowo każdy z organów, zarząd i rada nadzorcza powinien posiadać w swoim składzie co najmniej jedną osobę reprezentującą niedoreprezentowaną płeć. Od czerwca 2026 roku spółki objęte dyrektywą będą zobowiązane corocznie do 15 marca publikować raport o składzie organów z wyszczególnieniem płci członków. Raport powinien także zawierać informacje o działaniach podjętych w celu osiągnięcia równowagi oraz wyjaśnienie ewentualnych braków. Co istotne, dokument ma być publicznie dostępny, np. na stronie internetowej spółki i podlegać kontroli nadzoru. A jeśli cele nie zostaną osiągnięte, wtedy firma będzie zobowiązana do wdrożenia specjalnej procedury rekrutacyjnej. Kandydaci muszą być oceniani według jasnych, sprawiedliwych i niedyskryminujących kryteriów. A jeśli dwóch kandydatów ma takie same kompetencje, pierwszeństwo powinna otrzymać osoba z niedoreprezentowanej płci. Wszystko to musi być odpowiednio udokumentowane i gotowe do przedstawienia organom nadzorującym. Co czeka firmy w Polsce? Wdrożenie dyrektywy to nie tylko zmiana formalna, to również konkretne wyzwania organizacyjne. Spółki będą musiały przeanalizować swoje procedury wewnętrzne, zaktualizować dane kadry zarządzającej, opracować systemy raportowania, zwołać walne zgromadzenia w celu wprowadzenia polityk równości płci, a także zmodyfikować statuty i dokumenty korporacyjne.
W obszarze HR niezbędnym może być wdrożenie obiektywnych narzędzi oceny kompetencji, antydyskryminacyjnych standardów oraz szkoleń dla menadżerów i członków rad nadzorczych z zakresu zarządzania różnorodnością. Według autorów dyrektywy projekt potocznie zwany Women on Boards ma być nie tylko obowiązkiem, ale również szansą na to, by polskie spółki stały się bardziej otwarte, zrównoważone i gotowe na wyzwania współczesnego rynku. Co jednak warte odnotowania, w praktyce w Polsce nowe zasady obejmą tylko kilkadziesiąt największych firm, a także spółki Skarbu Państwa.